Siemano!
Siema byku.
Siema, siema. Do miasta jedziesz?
No na hurtownię i potem ten, na kwadraszak odbijam, wpłacić siano.
A, no dobra, dobra, to gdzieś tutaj mnie... A to będziesz jechać przez centrum?
No ja szerokim łukiem omijam policję, więc jadę tędy. Było.
A, tędy.
Olimpik.
No dobra, dobra.
No, no, no.
Okej, okej, to wysadź mnie gdzieś tam na rozdwojeniu jezdni.
No chyba że mogę... Dobra, mogę pojechać przez Ottosa.
O, zajebiście, zajebiście w chuj, ziomuś. No i co, i do hurtowni opędzlować warzywa.
Ta, no.
Nazbierałeś już coś.
To jeszcze raz?
Nazbierałeś już sobie.
No trochę nazbierałem, no.
Nieźle, nieźle. No weź, ja też akurat tak się składa, że akurat jestem tym. Akurat tak się składa, że jestem menadżerem tam.
Tak, tak, ja usłyszałem, ja usłyszałem.
Co słyszałeś?
Nieważne, nieważne.
No co, ktoś już coś mówił? Coś już ktoś gadał?
No, mówił, że pan jest skamer.
Ja? Ha.
Tak, pan jest oszust i pan nie jest.
Ha, ha, ha. No, kim to ja nie jestem? Ja już wszystko słyszałem. Oszust, prawnik, adwokat, burmistrz, ordynator, wszystko, wszystko. Jak ktoś coś robi nie fair, to od razu na mnie wszyscy zwalają. I się później tak kończy. Do człowieka losowego wsiadam do samochodu i mówi do mnie, że oszustem jestem.
Czyli mówi pan, że źle pana oceniają po wyglądzie po prostu.
No oczywiście, że tak. No to nie słuchaj, jak ktoś takie coś mówi, to powiedz, że normalnie mnie poznałeś osobiście, że jestem normalny, złoty człowiek, filantrop z złotym sercem i tak dalej.
Okej.
No, to złodziej, złodziej. Tak najłatwiej powiedzieć. Dobra, słuchaj, tutaj przy warsztacie jak mnie wysadzisz, to będzie gitara. Co jeszcze poradzę.
Ta, no pewnie ktoś się jeszcze ten zgarnie, nie?
Ta, no jeszcze kawałek jednym autostopem to już dojadę.
Ta, dobra, to tego.
No. Jo, dziękuję bardzo, wariaciku, dziękuję. Miłego dzionka ci życzę i dobrych targów.
Miłego, miłego.
Żeby nikt cię nie okradł przypadkiem. <laughs> Haha, na razie, do zobaczenia.
Nie, tam na luzie. Jak ktoś okradnie, to ma wpierdol.
<laughs> Haha, no tak, tak, dokładnie. <laughs> No lawina kłamstw od razu. <laughs> Siema Taranek. No to dobrze, Kozachio. Siemano.
Siemano.
Zamknięte?
Wiesz co, sam czekam i chyba zamknięte na razie. Nie wiem, o co chodzi, ale zamknięte najwidoczniej.
Ciekawe. Jak tam? Jak leci?
No, wszystko w porządku jak u ciebie.
No mnie też. O. Co, samochód naprawić przyjechałeś?
Nie, wiesz co, wytrych kupić.
A, wytrych. No, o, dobrze mi przypomniałeś. Mi też by się przydał.
A co się... A co, aha, no to widzisz, idealnie.
No, ja miałem akurat 400, ale kupiłem zdrapkę. No.
Aha, no to ja powiem ci, że tkwimy w tym samym głównie, bo ja też ostatnie 300 dolarów, które miałem, wydałem na zdrapkę.
No i właśnie, kurde, nie mam teraz.
Dzisiaj wszedłem all-in za 13 tysięcy i niestety nic.
Słuchaj, a może chciałbyś mi pożyczyć 1000 baksów?
Wiesz co? Mówię ci, ile mam na koncie obecnie. 12 dolarów.
O, 12 baksów.
I wezmę sobie w debet i tyle.
A ja w debet?
Debet.
A co to na konto można sobie debet tak wrać?
No wezmę debet, za chwilkę zrobię kursik i oddam bankowi, wiesz?
A, spryciarzu, sprytne. Słuchaj, a nie chciałbyś może zarobić 100 dolarów?
Za co 100 dolarów?
No to chodź za winkiel. Zobacz, widzisz to? W jednodolarówkach.
Uuu.
500 baksów w jednodolarówkach. Jestem w stanie to wymienić za 400 dolarów.
No. Wiesz, jaki jest problem? Że nie mam 400 dolarów.
A, no tak, nie masz, bo na debet bierzesz. Masz rację.
No na debet biorę.
Kurde, a niech to kiedyś kopnie. <laughs> A widzisz, mogłeś zarobić, no ale rozumiem, rozumiem. To twoja bryka?
No moja, moja.
No, fajna. Ile dałeś?
Wiesz co? 40 tam ponad kafla z Fulltunem wyszło.
No to nieźle. Skąd taką kasę zarobiłeś?
Wiesz co, tu i tam. Coś się robi, czegoś się nie robi.
No jasne, rozumiem. No ja do roboty właśnie przyszedłem tutaj.
A co, chciałbyś się zatrudnić?
No ta, właśnie na rozmowę jestem umówiony rekrutacyjną.
Aha, taka rozmowa kwalifikacyjna, ale jakieś doświadczenie, czy nie wiem, studia może, znaczy studia, może bardziej jakieś tutaj
Ta.
O, witam, dzień dobry.
szkoła.
Dobry, dobry.
O, dzień dobry.
No wiesz, ja lubię...
A pan tutaj mechanik?
Jest jakiś mechanik?
No, ja
Właśnie nie.
Aha.
będę mechanikiem. No ja wiesz co, nie no, ja po prostu lubię rzeźbić, wiesz, w samochodach.
Rzeźbić, aha. Ale będziesz katalizatorem wycinał, czy co?
Ta. No jak ktoś będzie chciał. Wiesz, lepszy przedmiot był, to wszystko tam, wiesz, normalnie pójdę i normalnie wszystko poogarniam, wiesz, co trzeba, to trzeba, no.
No i petarda. No i o to chodzi.
Ja czekam, bo tu jeszcze aktówkę wziąłem, moje CV, wiesz, no 42 strony, więc...
Aha, przygotowany jesteś, rozumiem.
No oczywiście, że tak. No, dlaczego, kurna, że te ciule mogłyby otworzyć?
No mogłyby, mogłyby. Powiem ci, tak czekam już tutaj chwilkę i chuj.
No, kurde. Potrzebuję kogoś, kto by mi pożyczył 10 tysięcy dolców za... Ej, yo!
A to nie twój wózek jednak.
No przecież żartowałem z tym wózkiem, no.
<laughs> Jo, ja już się chciałem do niego spróbować.
<laughs>
<laughs> Nieźle. To jest kłamczuch.
Nie, taki żarcik sobie dałem, wiesz?
Rozumiem.
Kurwa, powiem ci, że tak niemiło się czeka tak tutaj, wiesz.
No, nie było. No,
Stoisz jak kij w dupie i tyle.
co, lamusy są jakieś.
Ej, ty, jakbyśmy... Ej, mam pomysł, patrz. Nikogo nie ma, a są oleje wystawione. Jakbyśmy zajebali.
No ale słuchaj, taki olej to weź to komuś później opędzluj.
No pójdziesz pod komendę, powiesz, że lejesz, kurwa, nie wiem, super, kurwa, Petronas olej i tyle.
Na komendzie to oni się zapytają, a skąd pan tu ma?
To powiem, że inwestycja.
To zróbmy tak, taką scenkę. Ty masz ten olej, a ja zaraz przyjdę za winkla i ty mi spróbuj go opędzlować.
No. Dobra, poczekaj, poczekaj.
Bebek tylko wystaje.
A, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Mógłby pan co na chwilkę ze mną przystąpić?
Pewnie, no a bo co?
Czy widzi pan ten olej?
No widzę, widzę.
Jest to najwyższej klasy światowej olej marki Petronas. Ta firma sponsoruje nawet zespół Formuły Pierwszej.
No.
Tak, jest to oczywiście jeden z najlepszych zespołów świata, jest to Mercedes. Jest to olej, który dodaje niesamowite osiągi twojemu silnikowi w samochodzie, jeśli masz. Powiem ci, że słyszałem takie paterny, że nawet łańcuch od rowera smarujesz i twój rower jeździsz na nim 30 km szybciej, rozumiesz to? Jak wyścigówka, ale to jedziesz i opony czasami nie wytrzymują, musisz zakładać sportowe.
Yo!
Miałbym dla ciebie specjalną ofertę tego oleju. Jest to od 350 do 400 dolarów, zależy. Mamy, jakbyś chciał kupić jeden olej, kosztuje to niestety 400 dolarów. Tak, wiem, niby duża cena, jest, lecz to naprawdę warte, naprawdę.
Mhm.
Tak jak ci mówiłem, super osiągi, no i jeszcze brand, no płacisz też za brand, ale ten brand to jest faktycznie brand, nie jakieś gówno, brand.
No ta, ja mam takie normalnie.
A jakbyś zakupił dwie sztuki lub więcej, 350 dolarów od sztuki, tak ci zejdę, taki pomysł.
No dobra, fajnie, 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 super. Ja odłożę sobie tylko swoją aktywkę, a normalnie mam takie pytanie, a ty normalnie na tym oleju to się ślizgasz, czy o co chodzi, że taki upierdolony jesteś?
Odłóż, odłóż. No, czy się ślizgam? Robię drift po małży, wiesz?
Haha, jasne.
Panią na wanilii.
Mogę spróbować?
Oczywiście musisz się udać do wanilii, następnie wysmarować ręce i zanurkować.
A, nie, chodziło mi o olej.
Aha, w smaku, rozumiem? Nuta wanilii, nuta wanilii.
No, zobaczyć mogę go?
Tak, proszę.
Otwarta butelka jest jakaś?
Tutaj ta po lewej stronie pierwsza.
O! O kurwa. Tak, oczywiście jest on tutaj no, specjalizowany też do picia, nadaje się oczywiście.
Jeee, ale się ślizgam, ale zajebiście się ślizgam, w chuj, też z tym olejem, ślizgam się w chuj, szybko i daleko!
O kurwa, mistrzał! Ale byś zajebał takim ślizgiem głową, kurwa, w ten mur?
Yo! Yo! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz się chcę poślizgać! Yeah, yeah, super! Yo, yo, iu, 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 a, kto wygrywa? Olej Petronus, <laughs> ha, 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 zajebiście!
Kurwa, wspina się, będzie skakał.
Jesteś gotowy? Oj, oj!
Dawaj, skacz, łap.
Jesteś gotowy?
Skacz, skacz, łapię cię, skacz, skacz.
O! Kurwa, zaraz, zaraz!
Miałeś skoczyć, nie zajeb...
<laughs> Na spokojnie, o, dolar, <laughs> dzięki.
I op. Aha, to mój, oddawaj!
Nie, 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 to nie jest twój.
Oddawaj!
Co, chcesz na solówkę?
Mój!
Co?
Co teraz?
Zostaw to narzędzie ostre, bo się skaleczysz. Słuchaj, mi olej nie jest potrzebny, bo ja normalnie to nie mam oleju samochodu. Ale fajny.
Tak jak powiedziałem, możesz do roweru zamontować.
Dobry.
I polać.
A roweru też nie mam.
Możesz wysmarować nogi.
No właśnie to zrobiłem.
Wydłuża kończyny o 6 cm.
I mam za darmo. <laughs>
I jeszcze mogłoby coś innego wydłużyć. Oczywiście nie testowałem, ale wiem, że mogłoby.
No sprawdzimy następnym razem, słuchaj, na pewno jak tu następnym razem będę, to przyjdę i kupię. Dzięki bardzo, na razie.
Dobra, na razie, trzymaj się.
Spierdalam od tego dziwaka, kurwa, oleje sprzedaje. Co oni wszyscy, kurwa, na otwarciu parasola są, czy o chuj chodzi? On chyba jakiś nowy wózek. Siema synek, siemanko. O i walizka i teraz. Je, ślizg, ślizgam się. Jestem zajebiście szybki, jak się ślizgam. Siup i zapierdalam dalej. <clears throat> Ale muszę tylko coś sprawdzić. O, Vincent nie odbiera. To już kurwa bana dostał pewnie. Siema pianista. My cars. O, my boats. My flights. Nie ma nic. Mi też nędzą, jak się mówią. Dobrze, zadzwonię do pana Williama Wilsona. Nie wiem za co. <laughs> Sam się dziwię, że nie odbiera już. Przed chwilą odbierał, już nie odbiera. Pewnie dostał bana. Albo go policja złapała.
Wilson, Departament Sprawiedliwości, czy mogę pomóc?
A, dzień dobry, panie William Wilson. Witam, witam pana serdecznie, BIG Jimmy z tej strony.
Czy mogę pomóc?
Panie Williamie, bo ja rozmawiałem z Spencerem w zeszłym tygodniu
Chodź, otworzę.
no i temat taki, że dla koleżanki firmę, działalność jednoosobową chcieliśmy założyć, żeby legalnie mogła wykonywać swoje usługi i płacić podatki.
A jakie usługi wykonuje?
No sprząta, sprząta. Sprząta.
Sprząta. No to
W FBI sprząta, w szeryfostwie sprząta, no ogólnie w wielu państwowych instytucjach.
Vivien.
Tak, tak.
No to jak chcecie otworzyć jakikolwiek biznes i zarejestrować go, to biznesplan. Wydrukować są drukarki na papierze i przynieść do nas i my to w ciągu 3 dni roboczych rozpatrzymy.
A, no bo Spencer to mi mówił, że normalnie to ona musi być tylko i działalność jednoosobówkę to normalnie można założyć.
No to jak będzie Spencer, to niestety ja mam takie dyrektywy od dyrektora teraz, jak drukarki weszły.
Dobra, jasne, jasne panie Williamie, jasne panie Williamie. A gdzie drukarkę można znaleźć?
No tam gdzie jest, no gdzieś jest, gdzieś no.
A, dobra, dobra. Dobra, poszukam, kupię sobie drukarkę i sobie normalnie wydrukuję.
Jest. Nie no, drukarki nie musi pan kupować, jest gdzieś przy apartamentach, w jakimś sklepie.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dziękuję.
Można wydrukować i papier gdzieś tam kupić też można.
Jasne, jasne, panie William Wilson, dziękuję pięknie za doradztwo.
I biznesplanik, żeby były dane kontaktowe do tej osoby, co to zakłada.
Dobra.
I wszystko, co potrzebne jest.
Dobra, dobra, dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Trzeba ogarnąć teraz ten biznesplan dla niej. Siema jajo, bajo jajo. Co już jest tak kurwa pusto? W tym paczku?
Yo!
Yo.
Co tam?
No nic, nic. Co tak przez płoty przeskakujesz? Ścieżki nie widzisz?
Nie, jestem... Ej, ty masz w sumie takie okulary, niewidomi takie noszą, nie?
No niekoniecznie, albo co?
Ty widzisz?
No widzę.
Widzisz? No przecież to nawet szybkiej ma.
Jak nie ma? Co? Normalnie, widzę wszystko. Albo co?
Czekaj.
Jaki dziwak, kurwa mać. Jaki dziwny typ. Jezu. Nachlany przyszedł. Stary dziad. Stary dziadek. Szybki umyć! Szybki panu umyć!
A, dziękuję, dziękuję bardzo.
Szybki, szybki myję! Ja umyję, ja umyję!
Dobra, pan myje, pan myje, no, tylko szybko, bo czerwone zaraz się ten.
Dobra, dobra, na spokojnie pan poczeka.
Dobra.
Psik, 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 psik. Ta, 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 ta.
No, dziękuję, dziękuję pięknie, dziękuję za pieniądze.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Co prawda drobne, ale no zawsze coś.
Gruby.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Dzięki bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
Co tam gruby?
Co, albo co?
5 stówek gruby.
Zostaw od grubego 5 stów, kurwa, niech se będzie te 5 stów jebane.
Kurwa, kurwa, kurwa!
No, pamiętasz?
A że co, że ja?
No. Daj 5 stów gruby, kurwa.
Kurwa.
A panom się coś nie pomieszało swoją drogą?
No spokojnie, spokojnie.
Ale co się miał pomieszać, no?
No jak panowie stoją?
Ale o co ci chodzi?
Ekwipunek mi nie działa.
Raz, dwa, proszę.
Zawracamy przecież powolutku.
Dobra, chodź gruby.
O co ci chodzi, chłop?
Zostaw grubego, jest w porządku, kurwa.
Siema. A, my sobie zdjęcie robiliśmy nawet.
Siemano, siemano, co tam, Bartu? No tak, no żeśmy nawet reklamę robiliśmy, nie?
Czekaj, a ja cię... A, ty jesteś Sagan.
No tak, ja codziennie imidż zmieniam, wiesz co chodzi?
A, no właśnie, widzisz, a ja nie poznaję ludzi. O, czekaj, muszę kurna pójść po tamte 50 baksów.
O, zielone.
No idź, idź.
Ja mam...
Zielone, zielone.
Gdzie na czym biegasz, ty bandyto?
Daj szybko. Wsiadaj, bo nas
No kurna no! Przepraszam.
Proszę zejść z drogi.
No tu są te, czekaj.
A weź spróbuj ty.
Czekaj, bo tu gdzieś, o, jest, mam, chodź.
Masz?
Tak, chodź.
O, zajebiście.
O.
Kurde, już myślałem, że nigdy nie dostanę tego hajsu. Yo, no co to ma znaczyć? Nie, no to jest nienormalne, no to jest...
Ale, dobra, zatańczymy sobie. Podnieś ręce do góry i teraz jedna nóżka, kurwa, o.
O.
Hopa, hopa. No.
A, ty to jesteś normalnie... Jednak... Ty to jednak potrafisz. No ty to jednak potrafisz.
No widzisz. No właśnie, właśnie.
Przepraszam, przepraszam, pieniądze mi wypadły z kieszeni.
No.
O, lecimy.
A co tam u ciebie słychać?
A dobrze, kurwa, wiesz co chodzi, kurwa. Rowerzyści mnie wkurwiają.
Rowerzyści?
Tak.
To na furę trzeba nazbierać, chcę kupić samochód.
No tak, ja już mam furę, nie? Taką jedną.
Jaką masz furę?
A to wiesz, to nie chodzi o furę, tylko chodzi, kurwa, o rowerzystów. Jadę, kurwa, dzisiaj, jadę dzisiaj ze sklepu, kurwa, nie?
Rowerzystów? No.
Mi kondon, kurwa, drogę zatraca, kurwa, nie? A ja się wkurwiłem, trąbię na dziada, kurwa. To jeszcze jakiś, kurwa, gówniak był.
No.
Prawie, że w niego wjechałem, bo mnie wkurwił. Za szybko sprzęgło puściłem.
No.
I dopiero zjechał, kurwa, nie?
A jebany, widzisz to, jak to ludzie właśnie, jak się ludzie właśnie kurwa zachowują.
No właśnie.
Kurde. Słuchaj Sagan, ty nie znasz kogoś, kto by może napisał ten biznesplan?
A na co?
No słuchaj, no kurna, no wiesz, no, koleżance potrzebuję na firmę, na założenie i to trzeba wydrukować, iść w drukarce, pójść do urzędu i tak dalej, załatwić całą papierologię. Już kiedyś załatwiałem jakiś biznesplan, ale to znajomy z Liberty City mi napisał z gotowca, pozmieniał tylko dane, wiesz o co chodzi.
Słuchaj, ale to na jaką firmę? Bo ja bym musiał to wiedzieć, na jaką firmę, nie?
No Cleaning Company, Vivian Enterprise Cleaning Company, tak to się nazywa.
I to co ona by tam miała robić?
No ona sprząta, nie? Sprząta.
A, bo to jest ta, o tą babkę się chodzi, to taką co...
Ta co sprząta na komendzie FBI i tak dalej.
A, no to ja wiem, o co chodzi, ty, no to... A ile byś w stanie dać za taki, kurwa, biznesplanik?
No, co najmniej, słuchaj, 100 dolców.
O kurwa. 100 dolców?
No, a co myślisz? Szkoda, że nie ma Kaspernego. Ciężko. Rozumiem, rozumiem.
Trochę ciężko, bo to jednak biznesplan to wiesz. Ja swój pisałem 4 godzinki, nie? To w pizdę poszło.
Bo Kasperny umie w chat GPT. No czaję, czaję. Lubię kiedyś ten informatyk to mi wziął normalnie, słuchaj, z tego, z jakiegoś takiego... Jakiegoś bota jakiegoś takiego, że ten bot, to wiesz, wziął, to normalnie napisał sam.
A, bota, no to za 100 dolców ja ci mogę i z bota też napisać, to no spokojnie.
No wiesz, tam trzeba było tylko jakieś rzeczy popodawać. Jakieś takie pierdolety. Ale dobra, ja to sobie chyba ogarnę jeszcze. Muszę tylko...
A, no to...
Chciałbym to załatwić, bo wiesz, bo znalazłem jej pracownicę, co cały chuj chce brać za tą robotę, a to tak się akurat składa, że ja miałbym dostawać resztę.
No, no.
No to jak ja bym dostał resztę, ona by dostała cały chuj i połowę by dostała Vivien, to wtedy byśmy mieli zajebistą kasę w kółko, wiesz, biznes by się kręcił.
Tak. Chodź, powkurwiamy policję, kurwa.
Serio?
Kurwa, Sagan, jak ja cię zaraz wkurwię ci jebnę pałą.
Powkurwiamy policję, powkurwiamy policję.
Siemano.
Chociaż policję to możecie wkurwiać.
A potem siedzisz, kurwa, z tyłu, jak przejeżdżamy obok patelni, to jest tak, proszę, proszę, zrobię wszystko, wypuśćcie mnie. Nie zostawiajcie mnie ludzi, błagam, błagam, proszę.
Nie, ty, nie, Mirek. Policję może wkurwiać.
No właśnie.
A kto jest u was
Nie stój za mną, bo ci jebnę.
osobą decyzyjną?
Fajny tyłeczek masz.
Wiem, że mam fajny tyłeczek.
Lub Minusewicz i Pablo Psichela.
A, Pablo Psikiela. Okej. No dobra, dobra, trzeba będzie się do niego udać i nawiązać współpracę. To musi być dobry interes, ona sprząta wszędzie, to i u was musi sprzątać, bo akurat tak się składa, że tam gdzie nie sprząta, to normalnie tam prestiż jednostki spada. I ona podwyższa prestiż jednostki i...
Okej. To bardzo dziwne i wręcz nieprawdziwe, bo bardzo często się zdarza tak, że inne jednostki przychodzą do nas na radio, żeby prestiżu zażyć.
No.
Serio?
No.
No ale jakby sprzątała, to by
Słuchajcie.
Więc chyba to nie kwestia prestiżu, skoro do nas przychodzą.
było lepiej, nie? A wyobraź sobie, co by było, jakby sprzątała. Wyobraź sobie wtedy.
No.
No, mogliby spierdalać.
No.
Ty, Mirek, bo ten Spekter to chuja wie tak naprawdę tej jednostce waszej.
Ja ci zaraz zajebię tym
Kiedy, zamknij pizdę, kurwa, uszatku. Kiedy u was będą te wakaty dostępne jakieś?
No były dwa i się od razu zajęły.
Ja pierdolę, przez kogo?
Dobra, idę tam do panienek, chłopaki, gadajcie sobie z sobą.
No wszystkie.
<laughs>
Pewnie.
Nie wiem.
Co? Ale mówiłam, że jutro. Nie wiem, po 14 pewnie? Coś takiego. Tylko że tak do 17. Ale potem nie ma. Później?
No zamknięte. Holender. Willy? O, menedżer, menedżer. Widzę. Zamknięte.
Od 20:30, mimo że jest północ, to od 20:30.
Widzę, widzę. Widzę, że jest normalnie tak napisane po ludzku.
Ulala.
Cześć.
Cześć.
Zamknięte.
A rzeczywiście.
Ale jestem pierwszy w kolejce, jakby co.
No, pan już by się pchał do jedzenia.
Czemu?
No dlaczego?
Nie no, pan jest pierwszy.
Ja jestem
Nie no, niech będzie pan pierwszy, co ty?
Nie no, pani koleżanka niech pierwsza idzie.
Że pan się we framugę zmieścił.
Nie no, idźcie pierwsi, na pewno jesteście bardzo głodni.
Dobra, Ustawiajcie się za mną, wszyscy.
Pani taka smutna.
Ustawiaj się za mną.
Bo tamta pani bardzo dawno
Bo ona jest taka
Jesteś koleżanką tamtej niebieskiej włosej?
odrzuciła mnie, wie pan?
Moją siostrą jest.
Swoją siostrą?
Nie, tamta pani.
Kurde, bardzo mi przykro wobec tego.
Nie, ta policjantka.
Czemu?
W sensie.
Czemu przykro panu, że jest moją siostrą?
A, no nie, to po prostu źle się zrozumieliśmy, tak to nie jest mi przykro. O, słuchajcie, chcecie kanapkę?
Tak, słucham. A, cześć. Tak, bo chciałam zapytać, nie wiem, czy pamiętasz,
Smacznego.
Dzięki. A słuchaj, pytanie jakie mam. Miał być normalnie 100 dolców porasować, co?
Gdzie?
100 dolców?
100 dolców?
No. Normalnie po ludzku.
Na co?
No, na co? Na jajco, na samochód, no a na co?
A nie mam tylu.
No czemu nie?
Wiem.
No, bardzo proszę, bardzo proszę.
Ale ja nie mam, ja sama jestem biedna, proszę pana.
No, poratować. No pewno pani ma.
Ja mogę panu dać to.
Co to jest?
O.
Co powiedziała, co powiedziała?
O, pewnie, że chcę to, pewnie, że to chcę.
O, akurat zerknąłem.
Do czego to jest?
Potrzebują państwo?
Nie słyszę. Jeszcze raz.
A co, pan chce to kupić?
Tak.
A za ile?
Myślę, że dwa bułka, pomidor, kebasa.
Aha.
Jasne, już dałam.
Czyli to będzie 29,80.
Ja mogę panu... Ja mam akurat komu to sprzedać, więc mogę panu to sprzedać za $500.
I co?
A to tyle warte jest?
No, za 500
Aha.
Kurczę, ale pani głośno mówi, ja
To nie jest warte
A
pierdzielę.
500 dolców.
przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie no, mów sobie, mów sobie.
Stówkę mogę panu sypnąć.
Ile?
Stówkę.
Nie no, za stówkę to normalnie za mało, bo stówkę to ja chciałem od pani wyżebrać.
Nie.
I teraz to muszę na tym zarobić.
Po prostu byłam zaskoczona, że to tyle
Dobra, to 200.
Właśnie, Julka, masz jakieś
pieniędzy warte jest.
350?
pieniądze?
Mam 200 przy sobie.
250.
300.
Jolka?
200.
300, no i 300, jest deal.
A co, zna pan mnie?
Dobra, 300.
No to poproszę gotówkę.
Ale Jolka czy Julka?
Zadzwonię do Luny, ile to kosztuje.
Julię?
Jeszcze raz?
No Julka, mówią do mnie Julka, no.
Mówią do ciebie Julka. Czekaj, sprawdzę, czy mam cię na liście kontaktów.
Coś te banknoty? Takie dziwne.
Mm.
Jakie?
J, J, J. Nie mam cię, Julka, to musisz mi podać swój numer.
W samych dolarówkach pan płaci? Dla mnie to dziwne.
Nie, no dyszki są.
Ja po prostu spytałam pana, czy pan mnie zna. Może skądś.
No teraz już chyba tak, nie?
Dobra.
Ja no wczoraj was widziałem tam, wariatki tam we cztery na szpitalu biegałyście czy gdzieś tam.
Tak.
Bo cię potnę, bo cię potnę.
Zostaw mnie, zostaw mnie, Kylo! Zostaw mnie, zostaw! Pomocy, pomocy!
Potnę cię,
Emalia, pomóż! Emalia, pomóż!
Stój, stój, nie uciekaj.
Zostaw go, zostaw go!
O, to ty!
Kurwa.
Jo, siemanko!
Emalia!
Spieprzaj, spieprzaj!
Siemano.
Spieprzaj, spieprzaj, bo jedzie!
Wchodź, że no, wchodzisz czy nie?
masz przesrane.
Co zrobiłeś mu? Co mu odjebałeś?
Zajebałem trzy stówki mu.
<laughs> Dobrze, dobrze, moja krew.
Gdzie jest Rosa? No weź
Cicho, nie mów do
Jo! Czy co, jeszcze jedna panienka wsiada?
No właśnie! Czarna pantera, wchodź.
Ale...
Czarna.
A czemu ona tak do mnie powiedziała?
Ej, bo my musimy jechać.
No jedziemy.
No jedziemy, jedziemy!
Uratowałam ziomala tylko.
Kim pan jest?
Nic, spierdalał przed jakimś gówniakiem.
A kim ty jesteś, co?
Gdzie cię rzucić, Billy?
Twoim starym, nie
Joey? Czy jak ty tam miałeś?
Co? Co? Co ty pierdolisz do mnie z tyłu, to Lambadziaro, kurwa?
Ja pierdolę.
Ej, nie mów tak, to jest ziomek.
No, dobra, dobra, Emalia, wiesz co, wysadź mnie tutaj, nie mam przyjemności jechać w takim towarzystwie.
On nam pomoże. Niemiło zrobiłyście dla Jimmy'ego.
Ale kto? No nie mów.
No wy lambadziary zrobiliście niemiło, no i tyle. Dobra, do widzenia.
Ale czemu mnie nazywasz od lambadziar, jak ja do ciebie nic nie powiedziałam?
Bo tańczysz lambadę, a jak, a co innego robisz, no.
Dobra.
Ja nie
Na razie, trzymaj się, Emalia.
Jimmy,
Białe kości.
Jimmy, wisisz mi przysługę, nara.
Pa. Siema, Słocik. No, takie niemiłe są, to niech spieprzają na bambus. No, ja nie będę normalnie. No, no, najlepiej. Od razu zrobić aferę i wyzywać od grubasów i tak jest, a ja taki miły, chciałem podziękować i tak dalej. No, taki chuj, no, tylko, no, spieprzaj, grubasie, co to za grubas, od razu grubas, pierwszy to grubas, no. Tylko grubas i grubas. A kto to był? To była Emalia. Emalia! A kto inny? No to Juna to jest Emalia przecież. Juna to jest Emalia.